Masz fajnie. Dobra, uspokój się. Ej, ktoś idzie. Widzę przecież, stój pysk.
A ty tu czego? Co, fajka chcesz? Ja nie mam fajka, a ty, Rick?
A gdzie rzuciłem, palenie szkodzi.
Słyszysz? Nic tu po tobie. Szerokiej drogi.
Nie zwracajcie na mnie uwagi.
Trochę ciężko, jak tak sterczysz obok. Może się przejdziesz gdzieś indziej, hmm?
Co jest w walizce?
Co mówisz o tym śmieciu? Złom pewnie.
Mhm, puszki. Albo może butelki.
Skąd macie tę walizkę? Przecież gołym okiem widać, że to sprzęt korporacyjny.
A ty co? Z biura rzeczy znalezionych? Nie twój interes. To się nie interesuj.
Dobra, nie chce mi się z wami gadać.
Nikt ci nie każe.
Kupię ją od was. Ile?
No niech pomyślę.
Ile? W dupach wam się poprzewracało.
Nie podoba się, to nie kupuj.
Kupię ją od was. Ile?
No niech pomyślę.
Niech będzie, zgoda.
I tak jej nie otworzysz. Nie da się.
Przekonamy się. Gdzie ją znaleźliście? Gdzie, pytam?
Te, te, te śmietniki. O, tam.
Kurwa, George.
To nie była nasza robota, okej? Koleś już nie żył, słowo.
Serio? Bo wyglądacie jak zabójcy do wynajęcia. Zejście mi z drogi.
Dobra, bierz i wrzuć kurwa na luz, co?